Rozmówcę.
Mhm.
W każdym razie w trakcie rozmowy będę emitował taki sygnał. On brzmi tak. Dociera do ciebie.
Mhm, mhm, jasne.
I słuchaj, za każdym razem, kiedy usłyszysz ten sygnał, proszę, żebyś wypowiedział wyraźnie, czytelnie hasło. A hasło brzmi: czy to wy założyliście mi podsłuch?
No, hasło na czasie.
No właśnie.
Mhm.
I jeżeli ci się uda minutę utrzymać rozmówcę, jeżeli ta druga strona nie rzuci słuchawką dwieście polskich nowych złotych przelewą na twoje konto.
Nie, no super.
No to co, możemy zacząć? Możemy spróbować?
No pewnie, że tak.
Uwaga, yy, że tak powiem, łączę.
Pociągnij za dwieście. Sprawdźmy, czy tym razem się uda.
Auris, aparaty słuchowe?
Dzień dobry. Państwo zajmujecie się różnymi rozwiązaniami, które tutaj umożliwiają jak gdyby polepszenie słuchu i tak dalej.
Tak.
I no to ja, czy wy założyliście mi podsłuch?
Jakiś pomyłka, jakieś żarty.
Dokładnie tak. I czy to wy założyliście mi podsłuch? No bo szczerze mówiąc powiem pani, że sytuacja jest bardzo dziwna i no nie wiem, co ja mam zrobić, no bo tutaj jak gdyby dostawca usług też się troszeczkę wspiera.
Proszę chwileczkę zaczekać.
Halo, halo?
Dzień dobry, Maciej Kasperkowiak z Akustiki.
O, właśnie, dzień dobry, witam.
Czy mogę pomóc?
Czy to wy założyliście mi podsłuch? Ja słyszę cały czas taki pip w telefonie, no nie do końca, nie do końca, ale słabo słyszę, ale też czy to wy założyliście mi podsłuch?
A pan nosi aparat słuchowy? To jeżeli pan nie nosi aparatu słuchowego, to niestety nie możemy panu pomóc. My się zajmujemy tylko aparatami słuchowymi, niczym innym.
No ale czy to jest możliwe, żebyście założyli mi podsłuch?
Nie, niestety nie, znaczy niestety. Nie jest to w ogóle możliwe, także
No ale czy przy, no, no to jeżeli w takim aparacie, to nie ma takiej możliwości, tak? Żebyście założyli mi podsłuch.
aparat słuchowy jest to urządzenie, które nosi się na uchu bądź w uchu, a nie, nie w telefonie.
Dokładnie, ale jeżeli coś... Rozumiem, ale jeżeli ja korzystam z telefonu, to czy to jest możliwe, żebyście założyli mi taki podsłuch? No bo no jak, jeżeli ja tutaj rozmawiam z panem w tym momencie i tutaj mi pika cały czas i czy to wy mogliście?
Ja też słyszę to pikanie, szczerze mówiąc.
No to, to pan też słyszy. I to, czy to też możliwość, że ktoś nam założył podsłuch i panu też?